Cześć, tu Iza Dembińska. Zapraszam Cię do mojego podcastu PORÓD.PODCAST. To miejsce, w którym będę chciała Cię poprzez pliki tylko i wyłącznie audio przygotować do porodu. Spotkasz tu także wielu różnych gości, z którymi będę rozmawiała o porodzie na różnych możliwych poziomach, na jakich on się wydarza. Zapraszam serdecznie do podcastu PORÓD.PODCAST i podróży okołoporodowej. Odcinek pierwszy. Cześć, witam Cię w moim podcaście. Nazywam się Izabela Dembińska, jestem położną, z wykształcenia także psychologiem, ale kompletnie nie praktykuję w tym zawodzie. Zawsze mówię, że skończyłam tylko studia z psychologii, ale się na tym nie znam. Od ponad 17 lat zajmuję się pracą z ciałem kobiet w ciąży, nastawioną na przygotowanie do porodu, a także biomechaniką miednicy w porodzie. Jestem autorką 3 książek o okresie okołoporodowym, poradników, które mają za zadanie przygotować kobiety i pary do porodu. Zajmuję się także szkoleniami personelu medycznego, takiego jak położne, fizjoterapeuci, osteopaci, dule czy trenerzy medyczni, z zakresu pracy z ciałem w ciąży, pozycji porodowych, biomechaniki. Prywatnie jestem mamą dwójki dzieci. Jestem mamą 17-letniej Nadii, 10-letniego Leona. Po urodzeniu Nadii 17 lat temu zdecydowałam się zostać położną. To jej narodziny sprawiły, że poczułam potrzebę tego, żeby tak przygotowywać kobiety do porodu, żeby czuły swoją moc sprawczą w tym porodzie. Co więcej, żeby czuły tą sprawczość niezależnie od tego, jak ten poród przebiega, a wiemy, że w naturę porodu wpisane jest to, że przebiega on czasami zupełnie inaczej niż sobie to wyobraziłyśmy. Obecnie prowadzę własną praktykę położnej, przyjmuję także w 2 ginekologiczno-osteopatycznych przychodniach w Warszawie i pod Warszawą oraz aktywnie edukuję o porodzie w social mediach. Zdarza się, że słyszę, iż jestem influencerką, ale nie do końca identyfikuję się z tym określeniem. Chciałabym, żeby wiedza o porodzie była jak najbardziej zakorzeniona w ludzkich umysłach. Prowadzę wiele kursów online w trybie wideo. Wiem jednak, że część z Was jest przestymulowana treściami w internecie, obrazami, szybkimi rolkami, zmianami, dynamiką. Stąd na prośbę wielu z Was postanowiłam przygotować coś w rodzaju kursu audio do porodu, kursu też ogólnie dostępnego, żeby każda z kobiet miała możliwość odsłuchać treści, które przygotowałam. I w tych treściach krótkich, około 15-20 minutowych, będę chciała, żebyś wsłuchała się w wiedzę o porodzie, żeby ta wiedza z poziomu głowy opadła do poziomu serca, ale także będę próbowała zachęcać Cię do różnych ćwiczeń wizualizacyjnych, oddechowych, może nawet ruchowych w opisie. Mniej obrazu, więcej dźwięku i słuchania. Do tego Cię zapraszam.
Dziękuję za odsłuch kolejnego odcinka. Po więcej treści audiowizualnych zapraszam Cię na moje kursy online, a także do mojego e-booka, na moją stronę www.rodzimy.pl. Inne darmowe treści, wideo znajdziesz także dostępne na moim kanale YouTube Położna Izabela Dembińska. Życzę Ci po prostu dobrego porodu.